Dzisiaj w Super Game Show Meister nadeszła pora na belgijską wersję milionerów. No cóż, Belgia to bardzo ciekawy kraj, ponieważ jest jednym z dwóch krajów w Europie, który jest podzielony na strefy językowe. Tyle, że Belgia jest podzielona na część flamandzką, czyli niderlandzką, i część francuską. Tylko drugim takim krajem w Europie, który jest podzielony na dwie części, jest Szwajcaria. Tylko że Szwajcaria jest podzielona na trzy części językowe, ponieważ część mówi po niemiecku, część po francusku, jeszcze część po włosku, ale Szwajcarię na razie zostawiamy. Zajmujemy się Belgią. No i cóż, jeżeli <clears throat> mamy dwie strefy językowe, w takim razie w Belgii powstały dwie wersje milionerów. No i cóż, obydwie wystartowały w roku 1999. Pierwsza z nich, <clears throat> którą omówię, to jest ta wersja z części niderlandzkojęzycznej, która była nadawana na telewizji VTM w dwóch różnych wersjach. Pierwsza wersja nazywała się Wie wordt Multimiljonair i była nadawana od roku 1999 do końca roku 2001. Tutaj trochę źle ułożyłem sobie grafikę, ale przejdę do tego drzewka z tej pierwszej wersji. Do roku 2001 w tym teleturnieju Wie wordt Multimiljonair grano na franki belgijskie. Wtedy tak się nazywała belgijska waluta, frank belgijski. No i główną nagrodą było 20 milionów franków. 15